W książce Aleksandry Pawlickiej Ta straszna środa wspominasz o momencie, kiedy postanowiłaś zostać Środą, a było to, gdy wyszłaś za mąż za niejakiego Krzysztofa Środę, bo z domu jesteś Ciupak.
Mhm.
I powiedziałaś, że pasowało ci to, bo rodzice byli socjologami, tata profesorem, profesor Edward Ciupak, i nie chciałaś jakby jechać na opinii swoich rodziców. Więc chciałam cię o tego tatę twojego zapytać, czy on był ważną osobą w twoim życiu?
Strasznie. Tata był okropnie ważną, bo to był z tych tatów, którzy rozpieszczają swoje córki, które, który miał mnie jedną wtedy, tak, i, i zawsze byłam dla niego bardzo ważna i to czułam, rzecz jasna, więc tak, tata był, tata był uroczym tatą i zawsze pomocnym.
Miał ciebie jedną wtedy, gdy się rodziłaś. Mhm.
E, można nawet powiedzieć, jak się rozwiódł z moją mamą, czy moja mama się z nim rozwiodła, trudno mi teraz to ustalić, byłam wtedy bardzo młoda. To był jeszcze bardziej obecny w moim życiu, bo zapewne czuł jakieś wyrzuty sumienia. Więc ja po prostu, wiesz, to się trochę zmienia, kiedy, kiedy człowiek ma swoją własną rodzinę. To widać tak, że wysiłki mojej mamy, która zawsze była ze mną, są mniej doceniane niż spotkania z tatą, które były raz na tydzień.
I to jest bardzo nie fair, prawda? Nie fair wobec mamy, y, która musi w dodatku, y, jak to się brzydko mówi, ogarniać y, całe twoje życie fizyczne, ale także uczuciowe, intelektualne i, i musi być takim światełkiem, przewodnikiem. A ponieważ przewodnikiem, no to też musi uważać, żebyś nie poszła w złym kierunku, w związku z tym to, co złe, to też mama, a tata jest tym Bogiem, z którym się widzisz i prowadzisz intelektualne dysputy.
Tak.
Ale tak jest, prawda?